Pomnik zagłady Litzmannstadt Getto powstały w 2004 roku upamiętnia zagładę blisko 200 tysięcy Żydów skoncentrowanych w najdłużej funkcjonującym, a zarazem drugim co do wielkości getcie utworzonym przez Niemców w Polsce. Stacja Radegast jest zabytkowym budynkiem kolejowym z 1941 roku. W czasie II wojny światowej była ona związana z gettem utworzonym przez Niemców w 1940 roku w Łodzi. Początkowo obiekt pełnił funkcję przeładunkową żywności i surowców przeznaczonych dla ludności i zakładów pracy getta. Od stycznia 1942 roku stacja stała się miejscem, z którego wywożono ludność żydowską do obozów zagłady Kulmhof w Chełmnie nad Nekrem i Auschwitz-Birkenau. Dziś budynek ten jest miejscem pamięci. Makieta wiernie odtwarzająca historyczny wygląd getta łódzkiego.